Czy potrafisz sobie wyobrazić życie w kraju, gdzie manipulacja, brak empatii, intryga i szantaż są często przepustką do sukcesu? Gdzie twoje poświęcenie dla rodziny nie jest nagradzane, lecz wykorzystywane przeciwko tobie? Dla wielu ludzi właśnie tak wygląda codzienność w Polsce. W Polsce często sukces osiągają ci, którzy są bezduszni i bezwzględni. Rodzinne sądy przyznają wyłączną władzę nad dzieckiem temu rodzicowi, który dąży do konfliktu, bo konflikt oznacza stały dochód dla systemu. Kiedy konfliktowy rodzic dostaje prawo do swobodnego ograniczania kontaktu dzieci z drugim rodzicem, to nie jest przypadek, to przepis na dożywotni konflikt. Przy okazji stwierdzenie konfliktu między rodzicami to dla biegłych sądowych wystarczający powód na ograniczenie twojej władzy rodzicielskiej. A ograniczenie twojej władzy rodzicielskiej to brak wpływu na losy dzieci i w konsekwencji jeszcze głębszy konflikt. Zbyt często dominacja jednej strony prowadzi do pogardy, upokorzenia i braku porozumienia, a dzieci? Dzieci dorastają w cieniu tej wojny. Czy sędziowie rodzinni nie rozumieją tego, że rodzic, który już na etapie samego postępowania manipuluje, pomawia, pogardza, wywiera nacisk i szantażuje, będzie rodzicem, który stale będzie generował konflikt? Czy naprawdę wierzymy, że sądy nie wiedzą, jakie będą tego konsekwencje?